Gramy to serwer. Jest tu więcej osób. Chciałbym wam nagrać, bo jutro idę do swojego przedszkola. No jutro wam będę nagrywać. Ej! Co tu tak wariuje? Ej, ej! Co tu robi Gotan? Wszyscy go kupili. No co on robi, to? Chłop się odwala. No jak on jedzie, no. To jest mega dziwne, jak on jedzie, ale tak słabo jedzie. Nie wiem jak jechać. Gdzieś do góry się śpieszy. No ale go próbuje się wywinąć. Ma wagony. No to nie da rady wywinąć się z wagonami. Bo da się je powstać. No ale to jest Game Pass. Game Pass. No nie wiem, ale gdzieś on jedzie. Ej, to jest ten G T cztery N. O, o, o! Matyldo. Torime! Gdzie ty się pykasz na tamten? K T cztery D pozwala. Co jest głupie. No widzowie, no. Jak tu się nie da wsadzić? Nie wiem jak jechać, ale on coś robi. Jakieś e, miasta konfiguracja. O, już dwa minuty, to za jedną minutę kończę, widzowie, bo... No i tak czy siak, tak czy siak. No ale dalej jest dwa minuty, ale widzowie. To się dzieje po prostu, ale no K D cztery D dzisiaj nie będziemy jechać, ale chyba widzowie. Ale jeszcze pięćdziesiąt trzy. Dobra. No ale tak czy siak, tak czy siak.
No, już powoli leci. Gdzieś z bliska, niedaleko, blisko, ale jedzie teraz w tramwaj. On coś robi, ale daje z dwa minuty. O, trzy. Dobra, widzowie, papa! Pa!